Nietrzymanie moczu to problem, który dotyczy wielu kobiet w różnym wieku. W samej Polsce zmaga się z nim około 2 miliony osób. Czasami nietrzymanie moczu jest wysiłkowe, czyli przydarza się, kiedy musisz gdzieś podbiec lub kichniesz. Czasami po prostu nagle czujesz potrzebę oddania moczu i nie zdążysz. Wiadomo, jak jest to kłopotliwe i krępujące. Jedna z naszych klientek opowiadała mi, jak podczas zwykłego grzybobrania w gronie przyjaciół nagle po prostu oddała mocz. Na szczęście jej przyjaciele doskonale to zrozumieli, ale jednak każda z nas wolałaby uniknąć takiej sytuacji. Jeśli Ciebie również dotknęło nietrzymanie moczu, na pewno warto udać się do lekarza, który być może zleci fizykoterapię lub zabieg. Aby jednak pomóc sobie tu i teraz, kobiety stosują podpaski lub specjalne wkłady. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć o wielorazowych podpaskach zaprojektowanych specjalnie dla kobiet z nietrzymaniem moczu. Być może zdziwiłaś się, słysząc słowo wielorazowe. Niepotrzebnie. Podpaski wielorazowe mają nad tymi jednorazowymi mnóstwo przewag. Pierwsza z nich to koszt używania. Jeśli nosisz podpaski na co dzień, to sama najlepiej wiesz, ile wydajesz na nie pieniędzy. Jedna sztuka podpaski kosztuje około 70 groszy, więc jeśli na dobę zużywasz tylko dwie sztuki, to miesięcznie płacisz za nie około 42 zł. Ale jeśli na dobę potrzebujesz 6 sztuk, to wydajesz już 142 zł. A podpaski wielorazowe? Kupujesz je raz, po użyciu możesz wypłukać i prać z innymi rzeczami. Raz kupione podpaski będą Ci służyć przez kilka lat. Kolejny bardzo ważny aspekt, o którym trzeba wspomnieć, to komfort użytkowania. Niewymiernie wygodniej jest nosić podpaskę uszytą z materiału niż taką wykonaną z plastiku. Z naszymi podpaskami skóra oddycha, nie poci się, a Ty masz uczucie, jakbyś po prostu nosiła grubsze majtki. Zakładanie wielorazowych podpasek jest równie łatwe jak zwykłych. Mają skrzydełka, które zapobiegają przeciekom oraz utrzymują podpaskę w jednym miejscu. Skrzydełka zapinasz pod majtkami na plastikową napę. Nie krępują one ruchów i pozwalają na wszelką aktywność. Mają bardzo dużą chłonność i 3 rozmiary do wyboru, więc będziesz czuła się w nich bezpiecznie. Warstwa spodnia jest nieprzemakalna, co chroni przed wilgocią i nieprzyjemnym zapachem. Jeśli zainteresował Cię temat wielorazowych podpasek, zapraszamy na naszą stronę pupus.pl, gdzie możesz je kupić oraz więcej się o nich dowiedzieć. Do zobaczenia!